Sponsorem programu jest PKN Orlen.
Aleksandra Szutenberg, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek programu Wyzwanie Mistrza. A moim dzisiejszym gościem jest kobieta rakieta, która absolutnie żadnej pracy się nie boi. Mistrzyni świata, mistrzyni Europy i dwukrotna medalistka olimpijska, w tym wicemistrzyni olimpijska z Tokio. Agnieszka Kobus-Zawojska. Aga, zapraszam Cię gorąco. Cześć.
Hej.
Jak się czujesz? Jest lekki stresik?
Jak zawsze, tym bardziej, że teraz nie wiem, co mnie czeka. Zawsze jestem przygotowana, że to będzie 2 kilometry na maksa, a teraz to, wiesz, no tak.
Ale jesteś gotowa na wszystko?
No wszystko może nie, <laughs> ale jestem gotowa.
No dużo, no dobrze.
No dużo.
Potrzymam Cię jeszcze moment w niepewności, chwilę porozmawiamy i tu wrócimy na Twoje wyzwanie.
Okej.
Idziemy. Aga, obserwując Twoje media społecznościowe, można zobaczyć, że tańczysz w wysokich obcasach, trenujesz sporty walki, prowadzisz audycje radiowe. Czy są jakieś wyzwania, których byś się nie podjęła, coś, czego się boisz?
Myślę, że coś na pewno wymyśliłaś. Czego się boję? Na pewno nie lubię właśnie takich rzeczy. Nie skoczyłabym na bungee. Dostałam to kiedyś w prezencie i powiedziałam, nigdy w życiu proszę to oddać.
Dlaczego?
Nie wiem, jakoś mnie to przeraża, ale skoczyłam ze spadochronem, więc to jest ciekawe <laughs> ogólnie i zamieniliśmy, pamiętam ten skok, znaczy mąż zamienił ten skok na bungee na mecz reprezentacji Polski na Stadionie Narodowym, więc mi się bardzo ta zamiana podobała i tego bym chyba nie zrobiła i tak samo myślę, że tego nie będzie u Ciebie, ale skoki z wysokości do basenu też mnie w ogóle nie... Nie, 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 to nie dla mnie. Jak raz na wakacjach skoczyłam z 9 metrów, to już tak mnie uszy bolały zatoki, że powiedziałam nigdy w życiu i totalnie to nie jest dla mnie.
Ale czyli jednak zrobiłaś to kiedyś i po prostu po tym doświadczeniu.
Zrobiłam tylko i wyłącznie dlatego, bo czekałam z godzinę na to, już wszyscy znajomi skoczyli, to było na Bornholmie. I tak patrzę, patrzę i taka pani, no nie wiem, z 20 lat starsza ode mnie. Weszła, skoczyła i koniec. A ja mówię, nie no, nie mogę być miękka, nie?
Ja nie skoczę. <laughs>
<laughs> I wtedy skoczyłam, ale jakby tej pani nie było, to pewnie bym tego nie zrobiła. Ale to nie należało do przyjemnych rzeczy.
A ryzyko lubisz generalnie?
Chyba lubiłam. Teraz jak człowiek starszy, to tak bardziej ostrożnie myślę. Zależy też jakie ryzyko.
Okej. Myślę, że tutaj dzisiaj to ryzyko nie będzie aż takie wielkie.
Choć z drugiej strony pływając z mężem na oceanie, to też można powiedzieć, że to było ryzykowne, bo to totalnie co innego niż zwykłe wiosłowanie.
Chciałam się Ciebie zapytać o Twoje początki, bo i Twoja mama, i Twój tata wiosłowali. Tymczasem sprawdziłam, że Ty zaczynałaś od lekkiej atletyki.
Tak naprawdę zaczynałam od wszystkiego, bo byłam w reprezentacji szkoły, ale po prostu jak startowałam w biegach, to tam mnie zauważył trener i nauczyciel ze szkoły sportowej i trener wioślarstwa, więc tak poprzez bieganie, można powiedzieć lekką atletykę, trafiłam do wioślarstwa, ale szczerze myślę, że nawet jak nie tak, to rodzice by mnie prędzej czy później zaprowadzili, tylko musiałam swoje odczekać i próbować innych rzeczy, żeby nie było tak od razu, że na wiosło.
Wyzwanie Twoje w tej sportowej karierze, największe, najtrudniejsze.
Myślę, że igrzyska w Tokio, sama wiesz, jakie to było dla mnie wyzwanie, że nie do końca chciałam na nie jechać, to było psychicznie dla mnie coś ciężkiego. Tak naprawdę czułam, że nie do końca trener jest przekonany, że ja powinnam być w osadzie, co spowodowało u mnie duże nerwy i stres, bo ja walczyłam o tę osadę od dawna i co roku potwierdzałam to. Co roku przywoziłam medal, zawsze jak ktoś schodził ze mną na wodę, nigdy nie narzekał, więc naprawdę uważam, że sobie wypracowałam mocną pozycję. No ale każdy ma prawo podejmować wybór i robić zmiany, więc trudno, ale mnie to kosztowało dużą dawką stresu. Dodatkowo pod koniec kwietnia miałam COVID i ja już chciałam 3 dni później wracać. Mój mózg chciał wracać, ale ciało się zbuntowało. Była troszkę niższa saturacja i nie do końca na treningach czułam się tak, jak powinnam, co też powodowało u mnie duży stres, ponieważ jednak miałam w głowie, że czy mi wystarczy czasu. I myślę, że też ten czas w sporcie od 2008 roku w kadrze spowodował, że ta presja, którą sama na sobie nakładałam, to, że miałam depresję normalnie i musiałam brać leki. I 3 miesiące przed igrzyskami chciałam z tego obozu wyjechać. Na szczęście mój mąż przyjechał i trochę mnie to, oczywiście też był grany lekarz, psycholog, ale też najbliżsi jednak, no i myślę, że są największym wsparciem. No i pojechałam do Tokio. Jak minęłam linię mety, to moje pierwsze uczucie nie było takie, że wow, radość, jest srebro, to dopiero później przyszło po czasie, ale pierwsze to była taka ulga, uff, mimo że tyle przeżyłam, zrobiłam to, nie?
W Tokio startowałaś właśnie na lekach przepisanych przez psychiatrę. Powiedz, czy teraz już po kilku miesiącach upływu czasu czujesz, że jest wszystko w porządku, czy mogłaś w pełni odstawić leki i czy się czujesz już dobrze?
Czuję się dobrze. Mam wrażenie, że tak jak mówisz, bardzo dużą radość mam z tego, że mogę próbować innych rzeczy, bo sobie teraz wzięłam rok indywidualny, oczywiście trenuję wioślarsko, też mam w planach kilka startów, ale odstawiłam te leki, ale sama i się zorientowałam, że muszę do nich wrócić.
Więc obecnie nadal na nich jestem, ale na mniejszej dawce, bo jednak znowu chciałam sama sobie coś udowodnić, odstawiłam je, a jednak to nie do końca jest tak. Bo też u mnie narodziła się taka presja, że o kurczę, no może po takim czasie dam sobie radę sama, bez tej pomocy farmakologii, prawda? Ale jednak nie, nadal biorę, ale mniejszą dawkę.
Z czego jesteś w życiu najbardziej dumna?
Z mojej relacji z mężem. Myślę, że to jest coś, co najlepiej zbudowaliśmy, budujemy ciągle. Jestem z tego dumna, bo naprawdę uważam, że jesteśmy drużyną.
I to jest fajne i to jest ważne. Dzisiaj czego się tutaj spodziewasz? Jakiego wyzwania?
Nie wiem, to jest piłeczka tenisowa?
To jest gadżet, który jest związany z wyzwaniem.
Ja, jak Zośka, jak w podstawówce?
No zobacz.
Piłeczka tenisowa?
Tak, odgadłaś. Grałaś kiedyś w tenisa?
Nie, ale ostatnio na boksie robiłam takie to, że trzeba tak złapać.
Jak szło?
Na początku słabiutko.
Powiem Ci tak, chwytność i będziesz musiała złapać tą piłeczkę. Na razie tyle zdradzę. No i zdradzę Ci też, że Twoje wyzwanie przygotowała mistrzyni olimpijska. Jedna z, domyślasz się, która to może być?
No, z tego roku, w sensie z Tokio.
Tak, z Tokio.
No to nie wiem, albo dziewczyny ze sztafety, albo Anita.
Tak, jedna z nich, jedna z dziewczyn.
Gosia?
O, dobrze kombinujesz, dobrze kombinujesz.
Tak, Gosia?
Tak, nie trzymam Cię dłużej w niepewności. Wybieramy się do naszej strefy wyzwania i tam Małgosia Hołub-Kowalik coś dla Ciebie przygotowała. Wyzwanie mistrza z Agnieszką Kobus-Zawojską. Aga, dobrze, że wzięłaś ze sobą tą piłeczkę tenisową, bo ona Ci się przyda, ale w międzyczasie zdradziłaś jeszcze, że byłaś kiedyś małą gimnastyczką.
Dawno i nieprawda. Czasem jak o tym myślę, to aż nie wierzę, bo teraz jestem jedną wielką kłodą tak naprawdę po tym wioślarstwie, ale rzeczywiście na początku wszystkiego próbowałam i nawet raz mi się udało, miałam awans do lepszej grupy, co uważam za takie, jak się pytałaś o sukcesy, to jak teraz na siebie patrzę, to był to sukces.
Oj, to. Słuchaj, bo umiejętności gimnastyczne Ci się przydadzą.
To nie zaliczę na bank.
Oto, co przygotowała dla Ciebie mistrzyni olimpijska Małgosia Hołub-Kowalik.
Yeah.
Cześć Aga, dzisiaj sprawdzę Twoją stabilizację. Twoje zadanie będzie polegało na klęknięciu na dużej piłce gimnastycznej, odebraniu piłeczki, przełożeniu i odrzuceniu. Powodzenia!
O, no może zrobię.
Co Ty na to? A, tak myślałam. Słuchaj, mamy taką piłkę.
A, piłę.
Tak, nie zdradzałam Ci tego wcześniej.
Dobrze, że nie na odwrót.
Nie zdradzałam Ci tego wcześniej.
Bo jestem za duża, żeby na niej usiąść.
Słuchaj, wymieniamy się piłeczkami.
A gdzie ty będziesz?
No ja będę niedaleko.
Ja mam być tu?
O tu. Myślę, że to jest dobra pozycja. Już poczekaj, ja muszę start uruchomić. Poczekaj, ja mówię. To jest twoje jedna próba.
A ile razy muszę złapać?
Masz minutę na wykonanie całego wyzwania. No jeżeli zrobisz to w 5 sekund, no to ja tylko pokłonię Ci się mocno w pas.
Okej.
Gotowa?
No.
Aga, to jest twoje wyzwanie mistrza. Czas start.
Jest stabilizacja. Ja się odsuwam. Złapała? <laughs> Ja nie złapałam, ale Aga dała radę. Wielkie brawa.
Ale poczekaj, jeszcze raz.
Jeszcze raz byś chciała, dobra.
Bo ja słabo to, tak mało.
Jeszcze jedna próba w takim razie.
Poczekaj, ja ci powiem, kiedy będę gotowa.
Dobrze.
Dobra.
Czas leci dalej. Uwaga, rzucam. Przekłada. No nie, to się nie liczy, to się nie liczy. W takim razie jeszcze raz.
O, ty jesteś taki sędzia, kurczę, podkupiony przez przeciwnika chyba.
Uwaga, hop. Trzyma, trzyma, odrzuca i zostaje. Tak jest, <laughs> mamy to. No, teraz już na 100%, bo tak byśmy jakieś 80-90 dały.
Tak. Dokładnie, tak by były takie, kurczę, wiesz. No.
No ale widzę, że jak tylko zobaczyłaś to, to już było wiadomo, że tak, robię to.
Bo robimy to, tak naprawdę to też jest u nas w sporcie ważne. Wydaje nam się, że siedzimy w łódce i po prostu jest wygodnie, ale też musimy trzymać trochę tą stabilizację. Ale kurczę, się zasapałam chyba z wrażenia. <laughs> Więc rzeczywiście, choć to nie jest łatwe, myślę, że dużo osób warto, żeby to spróbowało ćwiczenie, bo to ważne.
No ja myślę, że jak ja bym weszła do waszej łódki, to pierwsze co, to bym się razem z nią przewróciła.
Zależy, z kim byś weszła.
A, ale jak sama?
Jest taka szansa.
Agnieszka Kobus-Zawojska podjęła wyzwanie mistrza. Każdy z Was może na naszych mediach społecznościowych śledzić wyzwania kolejnych sportowców na mediach społecznościowych Interii i Polsatu Sport. To było kolejne spotkanie z mistrzynią świata Europy, wicemistrzynią olimpijską, a kolejny odcinek programu Wyzwanie Mistrza już za tydzień. Aleksandra Szutenberg. Pięknie Państwu dziękujemy.
Dziękuję.
Gratuluję, Aga, i dziękuję.
Sponsorem programu był PKN Orlen.